Nasz trudny gatunek. Do dwa tysiące dziesiątego roku powierzchnia sadów wynosiła trzydzieści pięć tysięcy hektarów. Obecnie na skutek karczowania szacuje już tylko dwadzieścia osiem do trzydziestu tysięcy. Podobnie jak u innych drzew gatu-, gatunków drzew, też różny jest poziom produktywności sadów wiśniowych. I tak, najpierw może jeszcze na temat produkcji owoców wiśni w Unii Europejskiej. No, te wahania także są bardzo duże w naszym kraju. W dwa tysiące siódmym tylko sto osiem tysięcy ton, w zeszłym roku sto czterdzieści trzy według GUS-u, według mojego i nie tylko mojego rozeznania najwyżej sto dwadzieścia tysięcy. W Unii Europejskiej w zasadzie te różnice to od tych, zależały te różnice też od zbiorów w Polsce. My tu mieliśmy zawsze decydujący wpływ, bo jesteśmy też największym producentem wiśni w Unii Europejskiej. Tu też widać, proszę Państwa, nasz udział średnio biorąc jest prawie pięćdziesiąt procent wiśni w Unii Europejskiej to polska wiśnia. Jaki jest znowuż ta wielkość produkcji według poziomu produktywności sadu? Sady przydomowe piętnaście tysięcy hektarów, niski poziom osiem, średni siedem, wysoki pięć, razem trzydzieści pięć tysięcy hektarów. I tu widać te plony w zależności od poziomu produktywności od dwóch do piętnastu ton z hektara. Jakże jeszcze wiele, wiele jest do zrobienia też i w tym zakresie. Jak wyglądało zagospodarowanie owoców wiśni? No, absolutna przewaga przemysłu przetwórczego, widać sześćdziesiąt osiem procent, średnio biorąc, niekiedy i więcej, jak sześćdziesiąt osiem procent. No, eksport świeżych wiśni jest nie najwyższy, średnio sześć procent, a spożycie w kraju około, y, na poziomie półtora do półtora kilograma, dwadzieścia sześć tysięcy ton. Czy dwadzieścia sześć tysięcy procent, przepraszam, dwadzieścia sześć procent, przepraszam. Jakie były ceny skupu, ceny skupu i jakie koszty produkcji? Ja już podaję średnie ceny ważone za owoce zarówno do produkcji, y, soków, jak i do mrożonek, chociaż były zawsze różnice. I proszę Państwa, jak widać, opłacalna produkcja była tylko w dwa tysiące szóstym, dwa tysiące siódmym i dwa tysiące dziesiątym, a w latach dwa osiem, dwa dziewięć bardzo niskie ceny i bardzo niska opłacalność i to był ten warunek, to był ten wynik, ten warunek, że zaczęto karczować sady, zaczęto się wycofywać z produkcji wiśni. I proszę Państwa, chcę tutaj, y, powiedzieć, że Również w innych krajach Unii Europejskiej, w Serbii w latach dwa osiem dwa dziewięć przy cenie skupu poniżej czterdzieści euro za kilogram produkcja była tam nieopłacalna. W dwa tysiące dziesiątym, ubiegłym roku, tak jak u nas w Niemczech i na Węgrzech, cena skupu wahała się zero osiemdziesiąt do zero siedemdziesiąt za owoce tak zwane przemysłowe, zero dziewięćdziesiąt do jeden dwadzieścia za owoce deserowe, przy kosztach produkcji zero czterdzieści pięć do pięćdziesiąt euro owoców przemysłowych i sześćdziesiąt siedemdziesiąt euro owoców deserowych. Czyli w zeszłym roku i tak i w Niemczech, i na Węgrzech, i w Serbii ze względu na niższe zbiory wiśni produkcja była opłacalna. I to chciałbym właśnie mocno podkreślić. Proszę Państwa, jest takie grono ekspertów wiśniowych europejskie i mieliśmy kolejne spotkanie w Berlinie i doszliśmy do jednego wniosku, o czym ja już trochę wcześniej sygnalizowałem, że jeśli w Unii Europejskiej zbiory wiśni przekraczają czterysta tysięcy ton, jest to absolutna nadprodukcja, jest załamanie rynku i wtedy ceny są bardzo niskie. Dopiero poziom dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy ton pokrywa potrzeby i gwarantuje opłacalne ceny. W Polsce sądzę, że ta produkcja jak będzie na poziomie sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy ton, to właśnie spełni ten warunek, że będzie produkcja opłacalna. Znając trochę potrzeby i możliwości produkcyjne w innych krajach, bo proszę Państwa, Niemcy na potęgę karczują wiśnie, Węgrzy karczują, Serbowie karczują wiśnie. I ja tutaj zresztą może dojdę do końca, widzę też optymistyczne rozwiązania, optymistyczne wnioski dla naszego kraju. Jakie ewentualnie można się spodziewać cen wiśni, jeśli będzie ta produkcja na poziomie sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy ton? Za owoce deserowe trzy do czterech złotych, bo to w tym myślę gdzieś owoc na eksport, bo to jednak rośnie zainteresowanie naszymi świeżymi wiśniami, zwłaszcza do Rosji. Do produkcji mrożonek dwa osiem trzy złotych, a soku zagęszczonego dwa przecinek dwa do dwa i pół złotego. Sądzę, że to będzie dla jednej, dla jednej i drugiej strony opłacalne i wtedy będzie znowu jednej i drugiej, to znaczy przemysłu przetwórczego i eksporterów i producentów wiśni, i wtedy będzie można myśleć o dalszym rozwoju wiśni. Proszę Państwa, jest taka stara zasada.
Jeśli jedni karczują, to drudzy sadzą. I ten, to się odnosi do naszych sadów wiśniowych, że powoli już można myśleć o zakładaniu nowych sadów wiśniowych. Ale, ale sady takie, które zagwarantują plon co najmniej piętnastu ton z hektara. Nie gdzie się da, gdzie można, na małych powierzchniach, tylko trzeba założyć porządne sady na określonej powierzchni, które zagwarantują te piętnaście ton. Jednak z plonami poniżej piętnastu ton nie ma co liczyć na opłacalną produkcję. I jeśli to będą te wiśnie uprawiali producenci, którzy się znają już na wiśni, na uprawie wiśni, potrafią wykonywać wszystkie wymagane zabiegi pielęgnacyjne, to są właśnie ci, którzy mogą ponownie rozwijać uprawę wiśni. Ja, tu by, ja bym tu wyróżnił trzy typy sadów wiśniowych. Pierwszy z liczbą około osiemset drzew, z wrzecionową koroną odmiany łutówka, z ręcznym zbiorem owoców przeznaczonych do produkcji ekskluzywnych mrożonek oraz do spożycia w stanie świeżym, a także na eksport. Powierzchnia co najmniej dwa hektary. Drugi typ, także około osiemset drzew na hektarze, ale z udziałem co najmniej dwieście, dwadzieścia procent odmian deserowych, także z wrzecionową koroną i z ręcznym zbiorem owoców specjalnie przygotowanych do sprzedaży. Powierzchnia może się wahać półtora do dwóch hektarów. I wreszcie trzeci typ, dostosowany do mechanicznego zbioru owoców z liczbą co najmniej tysiąc drzew na hektarze, z odpowiednio formowaną, koro-, formowaną koroną, owoce zbierane specjalnym kombajnem, które się będą przede wszystkim nadawały do produkcji soków zagęszczonych. Cena skupu w granicach dwa osiem dwa złotych za kilogram zapewni opłacalną produkcję owoców. Powierzchnia takich sadów może nawet wynieść i dwadzieścia trzydzieści hektarów. Więc powtarzam, jest szansa i w przyszłości na opłacalną produkcję powyżej piętnastu ton z hektara. Jak myśl, rozmawiałem teraz z Niemcami i się mówi z sadownikami, czy zakładają sady, mówi, niechżeż pan, niechżeż pan nie żartuje o zakładaniu sadów wiśniowych w naszym kraju. To jest wielki żart. Dla nas to nie jest żartem. Dla nas to jest realna, realna rzecz. Czereśnie. Powierzchnia sadów czereśniowych wynosi około dziesięć tysięcy hektarów, w tym około cztery tysiące z produkcją towarową na dobrym poziomie i około tysiąc hektarów na wysokim poziomie z produkcyjnym i z plonami powyżej dziesięciu ton z hektara. W ostatnich pięciu latach produkcja wahała się od dwudziestu do pięćdziesięciu ton, z przewagą starych odmian drobnymi owocami. W nowoczesnych sadach dominują odmiany wielkoowocowe o różnej porze dojrzewania owoców.
Przy plonie około dziesięć ton z hektara koszt produkcji bez siatki wynosi około dwa i pół złotego za kilogram, a z siatką trzy i pół do czterech złotych za kilogram. Cena skupu za niespękane, ale małe owoce wahała się cztery do pięciu złotych za kilogram, a za wielkie owoce powyżej dwudziestu sześciu milimetrów, powyżej dwudziestu pięciu średnicy sześć osiem złotych za kilogram. Przy plonie poniżej pięciu ton z hektara małych owoców produkcja była nieopłacalna. I proszę Państwa, aktualna produkcja ze średnicą powyżej dwudziestu pięciu milimetrów, sześć milimetrów nie pokrywa krajowych potrzeb. Dowodzi to o tym, że można zwiększyć produkcję takich owoców nawet o sto procent. Kraj poszukuje, konsument krajowy poszukuje takich wiśni i również są szanse na eksport. Ale powtarzam, powyżej dwudziestu sześciu procent milimetrów średnicy. Warto zakładać sady wielkoowocowych odmian o różnej porze dojrzewania na powierzchni powyżej jednego hektara, zabezpieczonych przed ptakami, a jak to jest bardzo intensywny sad, bardzo cenne odmiany, nawet przed nadmiernymi, nadmiernymi opadami deszczu w okresie dojrzewania owoców. Proszę Państwa, okazuje się, to się opłaca tam, gdzie są opady i owoce pękają. Proszę Państwa, i teraz krótkie podsumowanie. W naszym kraju także w najbliższej przyszłości może być opłacalna produkcja owoców nie tylko tych czterech gatunków owoców, o czym zresztą za chwilę usłyszymy. Trzeba tylko się dostosować do wymagań rynkowych, osiągać wysokie plony wysokiej jakości owoców. Duże szanse mają nasi młodzi sadownicy, przygotowani do produkcji i dystrybucji owoców według nowych wyzwań i wymagań. Podkreślam, my jeszcze mamy młodych sadowników, my mamy następców, inne kraje już ich nie mają i to jest jeden z powodów, że spada tam produkcja owoców. Kto w naszym kraju sprosta wymaganiom rynkowym oraz nie sprosta, przepraszam, nie sprosta wymaganiom rynkowym oraz nie posiada możliwości osiągania wysokich plonów dobrej jakości owoców, lepiej jeśli zrezygnuje z produkcji owoców, bo ochroni się przed stratami, przed stratami. Może to jest zbyt brutalne powiedzenie, ale wydaje mi się, jeśli ktoś nie może, nie potrafi, nie ma warunków, lepiej już nie zaczynać, nie rozwijać, bo narazimy się tylko na straty. Jest, dla mnie jest oczywiste, że zmniejszy się liczba gospodarstw towarową produkcją owoców. Z obecnych około dwustu za kilka lat może ich być nawet tylko, już tylko sto tysięcy. Nadal możemy i powinniśmy odgrywać ważną rolę w europejskim sadownictwie. To jest też nasze zadanie na przyszłość. Ale to, co chcę podkreślić, lecz nasza przyszłość zależy przede wszystkim od nas samych i właśnie to chciałbym tak bardzo mocno podkreślić.
Aby się nasze sadownictwo rozwi- rozwijało, potrzebne są, potrzebna jest różna pomoc ze środków państwowych i unijnych. W żadnym kraju rozwój sadownictwa dostosowanego do wymagań rynkowych i gwarantujących opłacalną produkcję nie był i nadal nie był możliwy bez zewnętrznej pomocy, czyli rządowej czy unijnej. Jaka była korzystna pomoc, co nadała, to najlepszym dowodem są te ostatnie lata, kiedy z dobrym skutkiem wielu sadowników korzystało ze środków programu rozwoju obszarów wiejskich, jak i Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Proszę Państwa, od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego grudnia jesteśmy, przejmujemy prezydencję czy Unii Europejskiej. Co w tym czasie trzeba by załatwić dla polskiego sadownictwa? Utrzymanie środków pomocowych ważnych, na ważne inwestycje produkcyjne na dotychczasowym poziomie. Jeszcze raz powtarzam, to stanowisko rządu, które przekazało do Unii Europejskiej, właśnie na to zwraca ważną, dużą uwagę. Wstrzymanie ograniczenia liczby pestycydów skutecznych, skutecznie zwalczających choroby, szkodniki i chwasty w uprawach sadowniczych i szkółkarskich. Proszę Państwa, ja widzę to jedno z największych naszych zagrożeń w sadownictwie, jeśli będą stale wycofywane skuteczne środki do, skuteczne, krótko mówiąc, pestycydy. Uaktualnienie, uaktualnienie, uaktualnienia poziomu dopuszczalnej granicy zawartości szkodliwych pestycydów owoców, zwłaszcza z Rosją. Wspieranie promocji owoców w kraju i za granicą. Wspieranie handlu targowiskiego w małych sklepach osiedlowych i wspieranie finansowe wyższe niż dotąd metod integrowanej produkcji owoców. A jakie widzę zadanie dla naszego rządu? Wesprzeć opracowanie strategii rozwoju polskiego sadownictwa, przetwórstwa owocowego i szkółkarstwa sadowniczego na najbliższe lata. Taką strategię należy przedstawić Komisji Europejskiej. Drugie. Upraszczać przepisy, zwłaszcza z zakresu pozyskiwania środków pomocowych, a potem ich wykorzystania. Dla wielu członków, dla wielu sadowników załatwienie no,